Piąte okrążenie, jeżeli chodzi o sam wzór ananasków, czyli ja liczę tak. Raz, 2, 3, 4, 5. Ja już to okrążenie generalnie omówiłam, no ale jeszcze, żeby pokazać, jak to wygląda. Więc tak, czwarte okrążenie zakończyłam, miałam 5 oczek łańcuszka i chwyciłam za pierwszy słupek wykonany właśnie w tym okrążeniu. I następnie 3 słupki wykonałam, ponowiłam te, co były, i 5 oczek łańcuszka, oczko ścisłe, 5 oczek, oczko ścisłe, 5 oczek, oczko ścisłe, 5 oczek i znowu 3 słupki. Na przejście znowu nabieram 5 oczek łańcuszka i tym razem mamy tutaj 6 pustych krateczek. 5 oczek na przejście i ten sam element, który przed chwilką omówiłam, więc o, w ten sposób to wygląda, w ten sposób sobie dookoła działamy. I zaczynamy szóste okrążenie, jeżeli chodzi o ananaski. Ja już tutaj zaczęłam. Zaczynamy zwyczajnie, po prostu jak mamy zrobione 5 oczek łańcuszka, to chwytamy, wkłuwamy się w trzecie oczko pierwszego słupka wykonanego w tym okrążeniu. I tutaj za chwilkę pokażę, jak wykonać ten motyw. No tutaj to jest prosto, bo robimy 3 słupki, 5 oczek, później 4 puste krateczki, znowu 5 oczek, no i 3 słupki. I dalej kontynuujemy ten motyw. Ale zróbmy kawałek razem, czyli tutaj tak jakbyśmy już przeszły ten motyw, to wiadomo, przejście to 5 oczek łańcuszka, 3, 4, 5, nawijamy nitkę na szydełko, pierwszą kratkę zostawiamy pustą, a później w tej części środkowej motywu robimy 4 puste krateczki, czyli pierwsza i ostatnia są już nieprzerobione. I powoli właśnie kończymy z pustymi kratkami, później będzie tylko i wyłącznie ananasek.
O, no ten motyw to prosto. Tak wygląda. I teraz przechodzimy do tego drugiego motywu, czyli nabieram sobie 5 oczek. 3, 4, 5, nawijam nitkę na szydełko. Te 3 słupki tutaj sobie oczywiście ponawiam. <clears throat> No i teraz nabieram 5 oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i mam 4 mostki. Najpierw dwa pierwsze mnie interesują. Na pierwszym robię słupek pojedynczy, niedokończony. Później 2 razy nawijam nitkę na szydełko i na drugim mostku robię podwójny słupek niedokończony. Jak mam 3 pętelki, chwytam je wszystkie jedną nitką. I teraz na przejście 12 oczek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tym razem nawijam 2 razy nitkę na szydełko, bo zaczynam jakby od drugiej strony na tych dwóch pozostałych mostkach. Raz nawijam nitkę, bo będę robiła teraz pojedynczy słupek na kolejnym mostku. Jak mam 3 pętelki, chwytam je wszystkie jedną nitką. O. Na przejście 5 oczek. Nawijam nitkę na szydełko, ponawiam sobie oczywiście te 3 słupki i motyw przygotowujący nas do ananaska, bo to już jest ostatni etap przed zaczęciem ananasków, jest już wykonany. Także tak to wygląda. Tutaj oczywiście znowu robimy przejście z 5 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijamy nitkę na szydełko, znowu pomijamy to pierwsze okienko, a dalej wykonujemy 4. Także tak to wygląda, tak się prezentuje. I przechodzimy do kolejnego okrążenia. Policzmy wspólnie, żeby nie było wątpliwości. To jest jako pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i teraz już będzie siódme. Jeżeli chodzi o ten ostatni element całości. Tutaj już mam połączone, zaznaczyłam sobie znacznikiem.
Trzy słupki sobie ponawiamy, czyli 3 oczka na pierwszy słupek. Tutaj też ponawiamy te dwa kolejne. I na przejście wykonujemy 5 oczek łańcuszka. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko i teraz na tym dużym mostku opieram sobie po prostu słupek jeszcze raz na tym dużym mostku. O, i na przejście 3 oczka. Słupek, 3 oczka. Tych słupków ma być 11, więc ja już mam 2, 3 i znowu 3 oczka. Czwarty słupek, 3 oczka, piąty słupek, 3 oczka, szósty słupek, 3 oczka, siódmy słupek, 3 oczka, ósmy, 3 oczka na przejście, dziewiąty, 3 oczka na przejście, dziesiąty, 3 oczka na przejście i 11. Przeliczmy jeszcze, aby sprawdzić, żeby nie było później niespodzianki. Liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zgadza się. I każdy jest rozdzielony trzema oczkami łańcuszka. To jest podstawa naszego ananaska. 5 oczek na przejście. 4, 5. Nawijamy nitkę na szydełko. Te trzy słupki tutaj boczne ponawiamy oczywiście, bo to jest granica tego naszego ananaska. O, przy okazji kończy się już mi tutaj włóczka. Myślę, że pewnie w tym okrążeniu się skończy i będę musiała wziąć kolejny kłębek. O! I tak wygląda ten motyw. A tutaj pewnie się Panie domyślają. 5 oczek na przejście. 3, 4, 5. Nawijamy nitkę na szydełko. Boczne krateczki pomijamy, a wykonujemy tylko te dwie środkowe. No po prostu dwie puste kratki. Raz i dwa. O, i tak wygląda motyw. Tutaj dalej na przejście oczywiście 5 oczek. 4, 5. Nawijam nitkę. Tu ponawiam te trzy słupki.
O. No i tutaj oczywiście będziemy teraz robić 11 słupków rozdzielonych trzema oczkami łańcuszka, ale najpierw na przejście 5 oczek. O. I to już omawiałyśmy sobie. O, pierwszy słupek, 3 oczka i znowu słupek, no i tak dalej. O, także tak to się prezentuje, tak dookoła oczywiście działamy. Powoli, powoli zbliżamy się do końca. No i właśnie tutaj wkradł się błąd, bo zamiast 5 oczek na przejście, ja cały czas mówiłam 5 oczek, powinno być 6 i ja też źle zrobiłam. Także przepraszam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I teraz dopiero robimy. To jest to okrążenie, gdzie robiłyśmy 11 słupków rozdzielonych trzema oczkami łańcuszka. O. I 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nawijam nitkę i dalej już bez zmian. Wszystko inne było ok, tylko tutaj pomyłka przy mostku. Będzie się po prostu lepiej układało.